A teraz, kochani, taka wersja bardziej klasyczna, spokojne kolorki. Lecimy od kwarcowego różu.
Wasz ukochany kwarcowy róż. Cudowny i wspaniały.
I wchodzi taki bardziej bananowy, szary, piękny kolorek.
A ja mam waszą ukochaną szarość poranka, klasyka klasyków, zamawiane tony.
To ja od razu się też pokażę. <laughs> Taka szarość, trochę ciemniejsza, żebyście widzieli różnicę, jak to się pięknie prezentuje.
Trochę ciemniejszy.
Tutaj proszę bardzo i z tyłu jeszcze.
I dochodzi szary jeszcze ciemniejszy, czyli stalowy rycerz, też przez was kochany, też jest na stronie.
Co powiecie na takie bardziej niebieskie odcienie? Proszę bardzo, tu zaczynamy od ciemniejszych. Przy twarzy pięknie się układa.
No i melanżyk. Niebieskie. Troszkę inny, ciemny kolor, przepiękna jest.
<laughs> A ja wlatuję tutaj z takim kolorem bardziej morskim, w navy wpadającym nawet, także dlatego też pokażę z bliska bardzo, żebyście widzieli ten kolorek. Świetnie się układa.
A ja wjeżdżam z Forest Biome. Cudowny, wspaniały, jednolity kolor, pasujący do absolutnie wszystkiego. I modny.
<laughs> I mój ulubiony kolor, pasujący idealnie do mojej szminki, do mojego sweterka, taki czerwień, bordo, ja tam pięknie, uwielbiam.
Nie no, to nie jest bordo. To jest bordo. To jest buraczek, kochane moje, a to jest bordo.
Prawda. Buraczek, tak, tego brakowało.
Mhm. Teraz będziesz takiego buraczka puścić.
<laughs>
To jest, słuchajcie, perłowe bordo.
Teraz mam taki model czapki, tutaj Agis pomoże mi ułożyć, ponieważ on jest taki szeroki, więc jest trochę większy rozmiar. Myślę też, że męski będzie fajnie pasowało.
Tak, i tutaj mamy kasztan z Ice Coffee. Duża, fajna czapa. Jak najbardziej polecamy.
Prezentuje się genialnie, także też zobaczcie sobie tutaj te odcienie.
Ja też mam dużą czapę na sobie. To jest czarna perła, też uwielbiana przez facetów. Męska wersja, znaczy albo damska, jak lubicie luźne, nie? Wtedy ona też na pewno, widzicie, nie uciska głowy. No i mamy to.